Witaj, mówi Paweł Stań. W tym wideo odpowiadam na najczęściej pojawiające się pytania o e-booka Magia Uwolnienia. Jak zbudowany jest e-book i co się w nim znajduje? Chciałem, żeby e-book Magia Uwolnienia 7-dniowy proces jak najbardziej przypominał sesje indywidualne. To oznacza, że nie jest to jeden plik PDF, w którym można od razu przeczytać całość tematu. W sesji indywidualnej kolejnego dnia otrzymujesz ode mnie kolejne wiadomości z zadaniem do wykonania lub przypomnienie o aktualnym zadaniu. Do kolejnego kroku przechodzi się po wykonaniu poprzedniego. W e-booku rozwiązane to zostało poprzez pliki PDF dla kolejnych kroków w procesie. W strukturze są dwa katalogi, w których jeden dotyczy uwolnienia od destrukcyjnej więzi z osobą, a drugi to uwolnienie od destrukcyjnych przekonań dotyczących pieniędzy. Jak korzystać z e-booka Magia Uwolnienia 7-dniowy proces? Zobacz, jeśli chcesz wprowadzić zmianę w swoim życiu, czyli skutecznie uwolnić się od toksycznej więzi czy destrukcyjnych przekonań, to pamiętaj, że twoje uwolnienie nie bierze się z twojego przeczytania treści e-booka czy intelektualnego zrozumienia tej treści. Twoje uwolnienie bierze się z twojej pracy, z twojej własnej pracy według wzoru zawartego w skrypcie. Ten wzór pracy wziął się z praktycznych sytuacji, w których był zastosowany i pomógł konkretnym osobom. Chcę przez to powiedzieć, że jeżeli chcesz skutecznie uwolnić się korzystając z tego skryptu, to zastosuj go w swoim procesie zgodnie z dołączoną instrukcją. Czasowo całość podzielona jest na dwa etapy. Pierwsze 3 dni to etap diagnozy, kolejne 3 dni to etap deklaracji uwolnienia. Siódmy dzień to uwolnienie, sprawdzenie efektów i zaszczepienie nowych przekonań. W pierwszych 3 dniach poświęcasz minimum godzinę pracy nad sobą. W tym czasie nie korzystasz z telefonu, elektroniki, twoim przyjacielem jesteś ty, długopis i papier. Nie chodzi jednak o literalne trzymanie się czasu. Pierwsze 3 dni kończą się konkretnym efektem i bez niego nie przejdziesz dalej. A co jeśli potrzebujesz więcej czasu? Każdy z nas jest inny. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, daj go sobie. Pamiętaj tylko o jednym. Niektóre osoby niby deklarują swoją 100-procentową determinację i zdecydowanie do uwolnienia. Jednak podświadomie mogą wynajdować sobie różne zawiłości, dodatkowe komplikacje, zwłaszcza przy szerszym temacie usuwania przekonań dotyczących jakiejś sfery, pieniędzy, związków. Ważne, żeby zauważyć to i poświęcić tyle czasu, aby zmieścić się w 3 dniach, albo dodać sobie kolejne dni, o ile utrzymuje się wysoki poziom złości, gniewu, determinacji na to, co było.
To może być trudne, dlatego na początek polecam uwolnienie od toksycznej więzi z konkretną osobą. W tym przypadku od razu widać efekty w postaci spokoju po całym procesie. Z kolei efekty uwolnienia od przekonań są odłożone w czasie, dlatego że swoje przekonania obserwujesz w postaci sytuacji, które cię spotykają. Dzięki temu, że od razu czujesz efekty uwolnienia, wiesz, że to działa i wiesz, że to tylko kwestia czasu, gdy zmiana przekonań wywołuje zmianę w tym, co cię spotyka. Czego nie robić w magii uwolnienia? W trakcie procesu nie mów innym, co robisz i dlaczego. W trakcie procesu uwolnienia, zwłaszcza pierwszego procesu, jedynie wierzysz w jego skuteczność. Nie warto wystawiać swojej wiary na próbę. Krok po kroku dokończ proces i dopiero kiedy poznasz efekty, podziel się nimi z innymi, jeśli chcesz. Jeśli chorujesz, masz zdiagnozowane choroby psychiczne, nie widzę przeciwwskazań do zastosowania procesu uwolnienia, choć prawdopodobnie choroba będzie rzutowała na jakość procesu. Jeśli jesteś pod opieką specjalisty, jesteś w trakcie terapii, najpierw skonsultuj to ze swoim terapeutą. Jeśli jesteś w trakcie innych procesów, najpierw je dokończ albo przerwij na czas procesu magii uwolnienia. Podsumowując, to jest e-book, narzędzie do samodzielnego działania. Dołożyłem wszelkich starań, żebyś mógł lub mogła samodzielnie przejść proces uwolnienia. Jeśli potrzebujesz indywidualnych konsultacji, to najpierw napisz, zapytaj o... Ponieważ jest to premiera, rozumiem, że w treści mogą znaleźć się rzeczy mniej zrozumiałe, wymagające wyjaśnienia, dlatego rozpoczynając swój proces uwolnienia w czerwcu, możesz do mnie napisać z pytaniem, jeśli czegoś nie rozumiesz. Nie jest to relacja konsultacji, a Twoje uwagi i pytania pozwolą mi ewentualnie poprawić skrypt. Jeśli wolisz indywidualne podejście i wsparcie, to zapraszam do indywidualnych sesji. To tyle w tym wideo. Pozdrawiam Cię serdecznie, mówił Paweł Stań.